Manko, słuchajcie, coś tu kombinuję sobie z tej, z tej skrzyneczki. Także echosonda będzie też tak. W środku będzie akumulator. I, i ogólnie będzie tam chowana. To jest raz. A jak będzie w środku akumulator, to tu sobie wierciłem otwór. Ładnie zaślepiłem. To jest od jeden dwa do jeden sześć chyba. O, tu kable się w tego i to się zwęża po prostu, nie? Ściska. I tu się tu będzie podłączone, cak, cak, do akumulatora. To taki będzie jakby przenośne, nie? No bo to nie, za, nie zawsze musi być na łódce. I taka, a tu, tutaj dałem to z przodu tylko dlatego, że je będę mógł sobie też zrobić, to przykręcić od środka. Później. I zaraz i wam pokażę. I tutaj ją też będę miał. Będzie otwarta, tu akumulator i może być też tu zrobiona z dwóch stron. Może być na zewnątrz i będzie zrobiona w środku też. Także zaraz ją przykręcę w środku i zobaczymy, jak to wygląda. Potem ją podłączymy. No a słuchajcie, no tak to wygląda właśnie. Tu będzie tylko mniejszy akumulator oczywiście. Ten taki kupiłem trochę większy, bo zawsze się przyda. O i tak to będzie wyglądało. Na razie. No i te śruby pasują. Przykręciłem sobie na dwie na razie, bo zaraz tak to rozkręcę. Tu nie, nie kręciłem na motylki. Wiadomo, tu będzie akumulator. Tu to już się nie przewróci w żadnym momencie, no chyba że w drugą stronę. I kurde, słuchajcie, i na takie wypady, czy na karpia, czy coś, nawet na łódkę, na pontonik można szybko wziąć, nie? No tutaj jest resztę gratów. No i oczywiście to będzie oprócz tego akumulatora chowane do środka. Ta echosonda, nie? A to, a tą, tą walizkę miałem, to też kupiona jest po prostu tam, gdzie łodzie się kupuje. Była wodoodporna, już nie jest, bo niestety wywierciłem dziury, ale dam gumowe podkładki wszędzie. Tutaj na pewno będzie wszystko gumowe, tu jest gumowe. Tutaj do tych śrub to dam, mam podkładki gumowe, one są tutaj. O. I zawsze mogę śruby zostawiać w tych dziurach na gumowych podkładkach i woda do środka się lać nie będzie. Także tyle na razie. Teraz ją jeszcze podłączę, wam pokażę mniej więcej, jak to tam chodzi. Na szybko. Dobra, słuchajcie, jest podłączone. Na razie mam takie zrobione na próbę, to w domu zrobiłem bezpieczniczek, takie zwykłe te <clears throat> zaczepy, a teraz będę miał też, zrobię klemy i to przerobię po prostu na, na takie kółko i tutaj wepnę to po prostu, nie? Wiecie, o co chodzi. Takie coś będzie do, dolutowane. Tu włożę, cyk. A to na motylki będę go ściągał, wkładał. Szybkiego takiego, szybkiego montażu w miarę. Dobra. To my ją tu włączymy.
<clears throat> Nagrywam z ręki w sumie. Widzicie, tak tylko coś tam pokazać wam i to wszystko. Nie będziemy tu się rozwodzić. Na razie i tak nie będzie używana. Trzeba skompletować silnik, łódkę. <clears throat> I wtedy będziemy łowić coś tam może, nie? Nawet to. No tu tego nie przykryjemy. Zaślepki jakieś tam. No ale ogólnie się tak <laughs> będzie prezentować. Do transportu będzie ok. Wiadomo, akumulator będzie ten mniejszy, też dwunastowoltowy, taki nie dziesiątka, dwunastka, może dwudziestka nawet, zobaczymy. A ten taki będzie zapasowy, może do silnika będzie potrzebny, czy coś, to się zobaczy. <clears throat> No i tu wam pokażę. Sam się nie znam, to tylko tyle, co tam wejdziemy w demo. Ok, wejdziemy w demo. Jak oczywiście znajdziemy, nie? Proszę ja was. Komercyjny to to. Nie wiem, czy wrzucimy to. Śródlądowy. Może być śródlądowy. Zobaczymy, czy to będzie już, czy nie. No jest symulacja. Dobra. I teraz mamy tu normalnie chyba to są jakieś mapy, nie? To, to się zaraz coś pojawi. To jest demo oczywiście, nie? Ona jest strasznie jasna, wiecie? Tak to wygląda. Nie wiem, czy tu można o kursorem, tak, plus, minus. Jesteśmy na Majorce. <clears throat> Takie coś. Tym cofniemy? Home, dobra. Teraz tak echosonda zwykła. Tutaj chyba będzie. No. Sonar. Tak to wygląda. Tam trzeba jeszcze będzie poustawiać, wiadomo. Ale to jeszcze trochę potrwa. To już na węzłach, ale to wszystko będzie w kilometrach, bo to mam już, to tylko na, na tym jest, na takim, na symulatorze. Oczywiście, nie? Także jedziemy dalej. To już wiadomo, co to jest. O, tutaj jest takie ciekawe. Zobaczymy, jak to będzie współgrać potem z silnikiem. Bo tu, słuchajcie, jest mapka, jak płyniemy. I tu wiadomo, zasilanie, głębokość, paliwo nawet jest, tu w galonach, tu w jakichś procentach. Jest temperatura oleju, temperatura silnika i obroty. Takie ciekawe, nie? Dobra. Teraz idziemy na dół. Mapa i echosonda. Cyk.
No to jest mapa i, i zwykły sonar, nie? Tak to wygląda, pany. Pełno ryb. <laughs> Tylko, tylko weź to złów. No, a tutaj będzie... O, i tu jest mapka Real Vision trzy D u góry. Nie wiem, jak to się wymawia dokładnie. Side Vision, a to jest H, cała, cała ta, cały dół, nie? Ten boczny sonar. Tak to wygląda. Tu w trzy D. No wiadomo, to w symulatorze nie będziemy mogli teraz tego, bo to można by sobie obkręcać. Tak, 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 różnie wiadomo, nie? Na symulatorze tego nie ma. No i zobaczymy, co to się... Powiem wam, że chyba taka jest. Wiadomo, usta-, ustawienia będą, trzeba będzie się tego nauczyć, ale tutaj to ogólnie takie bardzo prosta, intuicyjna jest. Gdzie włączyć, gdzie zatwierdzić, gdzie przesunąć, to nie ma. To jest sonar i Dome Vision. Także tak to wygląda. jeden przecinek dwa megaherca. Słuchajcie. Podobno do trzydziestu metrów jest, to się fajnie sprawdza. A ja łowię ogólnie na płytszych wodach, więc będzie idealne. Idealne. I tu dalej jeszcze coś chyba jest, nie? No a to takie już kombinacje, wiadomo. Tu na dole jesteśmy. Ok, tu będą cztery ekrany, na cztery podzielone właśnie, nie? No, sonar, No Vision, Side Vision i Real Vision trzy D. No, sam jestem ciekawy, jak to się tam będzie, powiem wam szczerze, sprawdzać, nie? No to już wszystko takie jest jakieś podobne, tylko po prostu inny układ. Nie? O, tak to wygląda, pany. A, tutaj widzicie, to macie nawet spod lodu, nie? O. To jest fajne. U nas też można wertykalnie. W sumie w Polsce też chyba na wodach y, otwartych, gdzie na zamkniętych nie wolno, a na otwartych można. Wertykalnie, więc teraz nie wiem, co to było. No nieważne, to już w sumie wszystko. No i tak to wygląda. Teraz musimy wejść w ustawienia. Nie? I to po-, jest fajnie, że jest po polsku. I to anulujemy. I podejrzewam, że już będzie, już nie będzie demo. No już nie ma. dwanaście osiem jest. Także to już nie jest demo, bo teraz jak wciśniemy cokolwiek, to będzie pytał o ten, o, o przetwornik. No i dobra. Także tak to wygląda, proszę Państwa.
No, będziemy się tego uczyć, nie? Ja na pewno. A może z was co niektórzy już się na tym znają. Ja nie. No to jest fajne, bo jest też zaślepka. Cyk. Zakładamy. I gotowe. No tak. To jest też taki. A potem do łódki, żeby kabel lepiej tu się wprowadzić. To się przykręca, żeby nie zaginać kabla. To jest raz. No i tu mamy ten przetwornik. Przetwornik jest dosyć konkretny. H V chyba sto. Także delikatnie, ostrożnie. I tak to wygląda cały komplet. Co tu więcej nic nie ma, nie? Nie. Aha, jeszcze tutaj parę rzeczy jest do tego, do kompletu. <laughs> I tak to wygląda. Dobra, pozdrawiam serdecznie i będę wam dawał informacje co i jak. Pozdro. O, i tak to wygląda. Zaraz to sprzątam, pakuję. Jakiegoś drinka człowiek musi wypić. No tak to wygląda. Nawet jest opcja taka, że wiadomo, akumulator trzeba wyjąć. Że tu sobie podkręcam ją, składam, cyk i mogę zamknąć, nawet nie odkręcając jej. Także wiadomo, tylko że nie może być tam nic w środku, to ewentualnie przetwornik, nie? No. I tak to wygląda. Także pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. No, rana na palcu. Tak to jest, jak się coś robi, nie? Zawsze musi gdzieś tam rana być. No tak to wygląda. Teraz tylko czekać nad wodę. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie i zdrówka Wam życzę.